Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę. Tak jak sobie e, obiecałam, tak słuchajcie, codziennie nagrywam dla Was vloga i dzisiaj fajny dzień. Tak naprawdę nie mieliśmy planów na ten długi weekend, ale no nie ukrywam, korzystamy z tego, że nasze dzieciątko przepięknie się bawi nad morzem i my dzisiaj wymyśliliśmy, że zrobimy sobie taką fajną, prawdziwą, jak za dawnych czasów, randeczkę. I słuchajcie, zarezerwowałam stolik w bardzo fajnej restauracji, o której długo słyszeliśmy, ale nigdy nie było po drodze się tam wybrać, także dzisiaj, słuchajcie, tam, ale to może na miejscu Wam um, pokażę i powiem. Będzie to Wrocław, a później po obiedzie e, pójdziemy sobie do kina. Tak, nie na bajkę, e, więc bardzo fajnie. Myślę, że przemiło spędzimy czas. I dobrze, może tak szybciutko, co ja mam dzisiaj na sobie. Tak ostatnio polubiłam e, pokazywanie Wam właśnie takich moich codziennych stylizacji. Słuchajcie, sukienka jest za czternaście złotych. Kupiłam ją kilka lat temu i cały czas się u mnie fantastycznie sprawdza. Ona ma genialny krój, genialny fason, no bo no pasuje, po prostu cały czas to jest taka uniwersalna sukienka i jest taka luźna, wiecie, i można się najeść i nic nie widać. Fajne ma też rękawki, bo nie są takie króciutkie, także myślę, że będzie mi w niej akurat. Torebeczka moja z Simbo, no i espadrylki, proszę bardzo, z Manebi. <laughs> Prezentacja butów zacna. No ale dobrze, także tak wyglądam. Kolczyki moje z Sinsay, nie, z Rossmanna, przepraszam, te są z Rossmanna i nic poza tym, także pakuję telefon, słuchajcie. I niedziela, nie niedziela. Ja tutaj, słuchajcie, mam jeszcze paczki. O, <laughs> z Vinted. Wczoraj to wszystko mi się sprzedało i dzisiaj rano, tak więc postanowiłam od razu to powysyłać. Mam tutaj Orlen paczki i mam paczki do mm, paczkomatu. Jedna widzę, że jest na pocztę, więc już po długim weekendzie ją e, nadam. Powiem Wam szczerze, nie cierpię chodzić na pocztę i nie cierpię, jak ktoś kupi u mnie na Vinted coś. No i właśnie wybierze wysyłkę pocztą. No ale dobra, cóż zrobić? E, tym się zajmę jednak po długim weekendzie, a dzisiaj no właśnie pozbędę się po drodze e, tego i już będzie, wiecie, lżej, a też szybciej e, na pewno to podociera do kupujących. Dobra, słuchajcie, lecimy.
Sometimes when I'm thinking about us, before we got lost and we parted, back to back we would carry on and we'd do anything for what we started. But this time we
Mąż pobiegł do przodu. Ja, słuchajcie, mało adekwatnie do pogody się ubrałam, ale u nas kompletnie nie padał deszcz. E, no a tutaj lało. Jasne buty. Słabo, ale dobrze, słuchajcie, idziemy do restauracji Martim. E, tak, e, i restauracja ta specjalizuje się w kuchni portugalskiej, więc mamy nadzieję, że będzie pysznie. Zaraz Wam to wszystko oczywiście pokażę.
time we're not safe and sound, not safe and sound. What if I'm no good for you? What if you're no good for Me, yeah. What if I'm no good for you? What if you're no good for me? Yeah.
Jesteśmy najedzeni i bardzo zadowoleni. Restauracja Martim we Wrocławiu. Polecam Wam z czystym sumieniem. Jedzenie przepyszne, obsługa genialna. Oluś, jaka ocena dla restauracji? jedenaście na dziesięć. jedenaście na dziesięć. Olek jadł ośmiornicę, ja takie danie z krewetkami. Te nazwy były zbyt trudne, żeby je zapamiętać. W każdym razie naprawdę było super. A teraz lecimy do kina na film z Bradem Pittem. Tytułu nie pamiętam. Pomóż.
Bullet Train.
O właśnie. I dzisiaj wybraliśmy kino Cinema City. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Z reguły korzystamy z Heliosa, bo jest najbli- najbliżej nas. No ale słuchajcie, rodzice mają wychodne, więc mogą dzisiaj naprawdę szaleć.
Sometimes when I'm reasoning about us, I know you got me, it's so effortless. Back to back we
I mamy kolejny dzień. Ja od rana wzięłam się za gotowanie zupy, tym razem krem z kalafiora, oczywiście z Thermomixa. Zobaczcie, wygląda przepięknie, jest gładziutka i na pewno też będzie pysznie smakować. Ja już sobie tak spróbowałam i wydaje mi się, że będzie ok, nie trzeba więcej doprawiać. Zjemy ją z grzankami i posypię też um, na talerzu już finalnie koperkiem. No i będzie super. Ja natomiast biorę dwie paczuchy jeszcze z Vinted i jedziemy, słuchajcie, jedziemy tym razem obejrzeć skok ze spadochronem. Kto będzie skakał, powiem Wam na miejscu, ale jeszcze tak szybciutko chciałam Wam wspomnieć o filmie, na którym byliśmy wczoraj, czyli Bullet Train. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, z Bradem Pittem. Słuchajcie, moim zdaniem jest to film, bajka dla dorosłych chłopców. Dosłownie. I nawet właśnie się śmiałam do Olka, że tak bym to powiedziała. Mnie szczególnie nie przypadł do gustu dużo krwi, dużo przemocy. Nie lubię czegoś takiego. Olek mnie nie uprzedził i powiem Wam szczerze, że przez pół filmu miałam zamknięte oczy, bo mnie to zwyczajnie brzydziło. Ja wiem, to tylko film i Olek się śmieje, przecież to sztuczna krew, Arleta, co ty przeżywasz? Ale ja czegoś takiego naprawdę nie lubię. Niemniej fabułę, ogólnie humor, ten film miał naprawdę i ma naprawdę fajną, ciekawą, ale jeżeli jesteście osobami o słabych nerwach, tak jak ja, to nie dacie sobie tam rady na dłuższą metę, więc ja od siebie nie polecam kobietki. Jeżeli wasi faceci chcą się wybrać, niech idą sobie sami. Jesteśmy, dotarliśmy, Aeroklub e, Szymanów pod Wrocławiem i tutaj, słuchajcie, dzisiaj e, wieloletnie marzenie będzie spełniała Olka siostra. E, ja nie miałabym na to, słuchajcie, tyle odwagi, dlatego podziwiam, mega szanuję i cieszę się razem z nią. No i właśnie, będzie skakała ze spadochronem. Nie mam pojęcia, czy już wyleciała do góry, bo jakiś samolot przed momentem stąd wystartował. E, idziemy się rozeznać, szukamy jej męża, także zaraz się wszystkiego dowiemy. Ale wow, powiem wam, że mam taki stres, że szok.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Oh. About to see the world in action, what we can be.
No i po skoku, słuchajcie, emocje były niesamowite. Ja to tak przeżywałam, jakbym co najmniej, słuchajcie, leciała tam razem z szwagierką. E, ale ja naprawdę jestem totalnie taka nieekstremalna. Nie odważyłabym się, naprawdę nie odważyłabym się, dlatego podziwiam szczerze osoby, które no właśnie mają taką zajawkę, no bo każdy po prostu jakąś ma, a ta jest niesamowita. Mogę to z kimś przeżywać, ale sama nie wzięłabym w tym <laughs> udziału, naprawdę. Ale fajnie, super było, wiecie, zobaczyć i, i czyjeś emocje takie na świeżo i przed samym skokiem mega. Więc jeżeli szukacie dla kogoś takiego właśnie prezentu, to ja wam polecam, bo widzę, że szalenie to może poprawić humor i dać ogromne przeżycie, niesamowite też wspomnienie, także fajna rzecz, fajna.
Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Oh, take my hand, we'll